Zapewne nieraz otrzymałeś jakąś wiadomość od kogoś. Być może był to SMS, e-mail, może jakaś wiadomość na Snapchacie, na Messengerze lub na innej platformie, na której rozmawiasz ze swoimi znajomymi. A co by się wydarzyło, gdyby nagle na twoim telefonie pojawił się SMS od Pana Boga? Zapraszam na e-katechezę. Pewnie nie jeden i nie jedna z Was zdziwiłoby się, gdyby otrzymało SMS od Pana Jezusa. No ale nie da się ukryć, słuchajcie, że 2000 lat temu, uwaga, nie było komórek. Nawet nie było internetu. Znaczy, nie wiem, jak to sobie można wyobrazić. U nas jak nie ma internetu przez chwilę, to pewnie wiecie. Nieważne. Słuchajcie, myślę, że Pan Jezus chciał każdemu z nas zostawić to, o czym mówił, w troszeczkę innej formie. No i teraz możemy się zapytać, no ale tak, no ale co księże, zostawił nam jakieś, nie wiem, maile, może jakiś profil na Facebooku, może jest jakiś kanał. A właśnie, wiecie, tak sobie myślę, że jakby dzisiaj Pan Jezus był i żył w dzisiejszych czasach, to na bank by miał taki genialny kanał na YouTubie. Albo może, nie wiem, streamowałby coś. Wiem, że umiał dotrzeć do każdego człowieka i chciał dotrzeć do każdego z nas. I teraz jak udało mu się to zrobić? W prosty, ale bardzo niesamowity sposób. To, co chciał powiedzieć, zawarł poprzez swoich uczniów, poprzez tych, którzy go słuchali, część z nich notowało, w Piśmie Świętym. No tak. No tylko nie da się ukryć, że trochę tego jest. Nie to, że samo Pismo Święte trochę waży, to jeszcze w ogóle ma, z tego co kojarzę, to wydanie ponad 1802 strony. I co, mam to wszystko przeczytać? Znaczy, no byłoby super, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, chciałbym, żebyśmy dzisiaj pomówili sobie o samym Piśmie Świętym, a przede wszystkim o tym, co w nim jest, czyli o tym, co Pan Bóg chce powiedzieć mi i chce powiedzieć każdemu z Was. I myślę, że główne orędzie Słowa Bożego jest niesamowicie ważne i proste. Pan Bóg po prostu nas kocha. I to nie jest jakieś takie puste zdanie. Tylko jeżeli zaglądniemy tam do Pisma Świętego, tam jest mnóstwo cytatów. Umiłowałem Cię miłością odwieczną. To ja Ciebie stworzyłem. Zobaczcie, zanim stałeś się w łonie swojej mamy, ja już Cię chciałem. Ja już chciałem, żebyś Ty był. Już Cię ukochałem. Tchnąłem ducha, abyś to Ty był tym moim wybranym. To ja Ciebie wybrałem. Zobaczcie, jak wiele razy słyszymy o tym, że to ja jestem kimś w oczach Pana Boga.
I Pan Bóg chce bardzo mocno powiedzieć nam właśnie to. W tym Jego liście, takim trochę większym, chce nam powiedzieć o tym, że naprawdę absolutnie nas kocha i dla każdego z nas jest miejsce u Niego. I myślę, że to jest szalenie ważne, bo jeśli chcemy przeczytać jakąś książkę, to czytamy zazwyczaj, część z nas, znaczy w ogóle jeżeli czytamy książki, to czytamy z tyłu opis, czyli co w tej książce jest. Albo szukamy polecenia. Może ktoś tam coś powiedział. Nie wiem, biorę jakąś książkę z półki, biorę, czytam, o kurczę, książka księdza Adama Szustaka, o, ojciec Szustak, coś i tak dalej, nie? Więc jakby szukamy polecenia. Myślę, że najpiękniejszym poleceniem jest to, że ten ktoś, kto nam to wszystko powiedział, po prostu umarł za ciebie, kocha cię i chce, żebyś żył i żebyś był naprawdę szczęśliwy. I napisał do ciebie kilka słów. Więc zachęcam do tego, abyśmy się pochylili nad Pismem Świętym, nad tym, co się w nim znajduje i nad formami, jak możemy je czytać w formie takim 4x4, czyli 4 papierowe wersje i 4 wersje bardziej takie audiowizualne. Zapraszam. Pismo Święte jest wprawdzie może jedną księgą, jakby się wydawało, ale jednak zawiera w sobie wiele małych ksiąg, a przede wszystkim składa się z dwóch części, ze Starego i z Nowego Testamentu. Jeżeli chodzi o Stary Testament, to mówi on historycznie o tym, co się wydarzyło od stworzenia świata aż do narodzenia Pana Jezusa. Samo jego powstawanie datuje się na wiele, wiele lat przed Panem Jezusem. Prawdopodobnie najstarszy tekst, czyli Pieśń Debory, pochodzi z XII wieku przed Chrystusem. Koło VII wieku zaczęto zbierać to wszystko w jedną całość. A wiemy, że najsłynniejsze tłumaczenie greckie, czyli Septuaginta, to tłumaczenie 70 mędrców, możecie o nim przeczytać, pochodzi z III wieku przed naszą erą. Jeżeli chodzi o Nowy Testament, to Nowy Testament składa się tak naprawdę, ja bym go podzielił na dwie części. Pierwsza część to są Ewangelie, 4, które mówią o życiu Pana Jezusa, czyli o tym, co się wydarzyło od zwiastowania aż po zmartwychwstanie i po wniebowstąpienie. A następnie kolejne części mówią o budowaniu Kościoła, o tym, co się działo jakby już po śmierci Pana Jezusa, aż do budowania pierwszych wspólnot chrześcijańskich, czyli o tym, jak formował się Kościół. To szalenie ciekawe, co dzieje się w tym Piśmie Świętym. Jeżeli chodzi o same księgi, to 46 Starego Testamentu, 27 Nowego. Najważniejszą wartością tego jest to, że obie te części się uzupełniają. To znaczy, jeżeli czytamy Stary Testament i skończymy go czytać, nie sięgając po Nowy, to mamy wrażenie, że nic się nie wydarzyło. Stary Testament zapowiada Nowy, ale jeżeli nie sięgniemy do Nowego Testamentu, to mówimy, no dobra, No i co? I tyle? To jest tak, jakby urwał się genialny serial, nagle w jakimś takim momencie, to się nazywa cliffhanger bodajże, czyli takim i co? Nie wiadomo, wydarzyło się, to wszystko się zdarzyło, czy udało się, czy nie. Natomiast jeżeli czytamy Nowy Testament, to mówimy, no super, tylko skąd się to wzięło? Jeżeli na przykład weźmiemy pod uwagę śmierć Pana Jezusa za nasze grzechy, a nie jesteśmy świadomi tego, że jest to odkupienie naszego grzechu pierworodnego, no to w sumie tak naprawdę możemy dojść do wniosku, że Pan Jezus po prostu umarł. No tak, no umarł, no dobrze za grzechy, ale dlaczego, skąd, jak, po co, nie wiemy. Dlatego Pismo Święte tworzy pewną całość. Kiedy to Stary Testament wyjaśnia Nowy, a Nowy tak naprawdę wypełnia to wszystko, co było zapisane w Starym Testamencie. Jeżeli chodzi o historyczność, to tak jak wspomniałem, w Starym Testamencie jest to wiele lat przed Chrystusem. Natomiast Nowy Testament, czyli Ewangelie oraz Dzieje Apostolskie, listy czy Apokalipsa, były spisywane mniej więcej od 50, 60 roku po Chrystusie, czyli już naszej ery, aż do około 130 roku. Czyli to są, powiedzmy, że stosunkowo świeże, nowe, bardzo na świeżo pisane teksty. W tamtych czasach, tak już przypomniałem, nie było komórek, nie można było nagrać, w sumie nie można było zrobić filmiku, nie nagrywało się Pana Jezusa, nie, nikt tam nie stał z telefonem i tam, no nie dało się, nie? Ciekawe tak, czy Pan Jezus sobie selfie robił? Nie, nieważne. W każdym razie, jeżeli chodzi o zapisywanie tego, co Pan Jezus mówił, zazwyczaj odbywało się to tak, że ktoś zapamiętywał pewne sytuacje i później przypominając je sobie, spisywał wszystkie te historie. Więc trudno nam powiedzieć do końca, czy te wszystkie słowa Pana Jezusa, takie jakie były, brzmiały słowo w słowo dokładnie takie, jakie są. Są takie pewne fragmenty, na przykład to, co słyszymy z krzyża, czyli Eloi, Eloi, lema sabachthani, czy to, co powiedział do dziewczynki Talita kum, dziewczynko, mówię ci wstań. To są tak zwane ipsissima verbi Christi, czyli takie szczególne słowa Pana Jezusa, które zostały wypowiedziane właśnie i zapisane dokładnie takie, jakie On je powiedział. Warto o tym pamiętać, szczególnie patrząc na to, że całe Pismo Święte, całe Ewangelie mogą się między sobą troszeczkę różnić. Jeżeli przeczytamy na przykład opisy niektórych wydarzeń według świętego Marka, to będą one może mniej obszerne niż u świętego Mateusza. Mogą się odbywać w troszeczkę innych miejscach. Mogą być inne opisy, na przykład inny opis domów przy paralityku, przy uzdrowieniu paralityka podaje święty Łukasz, a inny podaje jeszcze inny ewangelista. To ciekawe, bo prawdopodobnie te trzy Ewangelie, czyli świętego Łukasza, Mateusza i Marka, korzystały z jednego źródła, tak zwanego źródła Q.
Część historii, które są zawarte właśnie w tych trzech Ewangeliach, są jakby wspólne. Jeżeli przeczytamy każdą z tych Ewangelii, to będziemy widzieć, aha, szczególnie jeżeli popatrzymy do przypisów w Piśmie Świętym, a to taka sama historia była u Marka i taka sama historia była u Łukasza. U świętego Jana jest troszeczkę inaczej. Ta Ewangelia bardziej już jest przepracowana, ponieważ napisana jest troszeczkę później, jest napisana przez uczniów świętego Jana, razem z nim też. I widać, że już jest tam dużo więcej przemyśleń. Jan też opisuje troszeczkę inne wydarzenia, ale też z takiej pięknej perspektywy. A o tym kiedyś na pewno będziemy mówić. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samą budowę Pisma Świętego, to możemy zawrzeć w nim naprawdę wiele rodzajów stylistycznych. Pewnie na języku polskim przerabialiście, co tak naprawdę w Biblii jest. I jest, słuchajcie, nawet opowiadanie, przypowieść, metafora, hiperbola, nie wiem co, w sensie jest bajka w Piśmie Świętym. Naprawdę jedna, jedyna bajka o drzewach. Bardzo fajna. I to wszystko tak naprawdę sprawia, że jest to niesamowity tekst. Ale oprócz warstwy tej takiej literackiej, tego co w tym się znajduje, ważne jest przesłanie. I o tym przesłaniu mówimy na początku. O tym, że faktycznie cała historia człowieka to historia kogoś, kto, no nie ukrywajmy, upada, kogoś, kto popełnia grzech, to historia Boga, który pragnie pomóc mu z tego grzechu się podnieść, a w końcu stwierdza, nie, ja nie chcę tylko, wiecie, stać i ci dyrygować, tylko chcę przyjść i ci pomóc. I to jest różnica, która bardzo jest mocno widoczna w Piśmie Świętym dla mnie. W niektórych religiach jest tak, że Pan Bóg jest pokazywany jako ten, który mówi, słuchaj, to teraz tak, wykonaj to, zrób tamto, zrób to i to i to i to i wtedy, słuchaj, będziesz naprawdę świetnym człowiekiem. A Pan Jezus mówi tak, dobra, słuchaj, chodź, ja wchodzę w to bagno, idę po prostu, wyciągam cię, nie będę ci mówił. Ja nie chcę ci mówić, bo to wiemy, jak z tym mówieniem jest, nie? Część słucha, część nie. Ja wchodzę w to, biorę ciebie na ręce i idziemy dalej. I to jest niesamowite, że, przepraszam, nie ma takiego bagna, co udowadnia Pismo Święte, z którego On nie chciałby nas wyciągnąć. I te wszystkie rzeczy, które uczymy się o Piśmie Świętym, tak naprawdę mają nam pomóc zrozumieć, że warto czytać, warto żyć Pismem Świętym, warto słuchać Słowa, czyli słyszeć Pana Boga, to jak On naprawdę genialnie nas kocha. Zachęcam do tego bardzo, a żeby się dowiedzieć, jak to zrobić, to zapraszam do takiej krótkiej prezentacji czterech takich papierowych wersji i czterech wersji bardziej multimedialnych, specjalnie dla Was.
A zatem, gdzie możemy znaleźć Słowo Boże? Czy jak je przeczytać, jak je usłyszeć? Najpierw zacznijmy od tej pierwszej czwórki, czyli tej czwórki papierowej. Pierwsza propozycja moja jest taka troszeczkę inna i dziwna, ponieważ jest to Biblia w formie komiksu. Nie ukrywam, że ja sam dosyć nieźle się nie tyle bawiłem, co bardzo dobrze mi się czytało. Te historie są zawarte w takim naprawdę kolorowym i świetnym wydaniu. Grafikiem, który je rysował, był grafik odpowiedzialny za komiksy serii marvelowskiej, czyli za Spidermana i inne komiksy z tej serii. Powiem szczerze, że naprawdę fajna kreska, dosyć ciekawa, jeżeli chodzi właśnie o takie udostępnienie tego, czyli przekazanie właśnie młodym ludziom, czy może dzieciakom, można poczytać, pooglądać do snu. Naprawdę świetna opcja. Druga propozycja będzie już takim pełnym wydaniem Pisma Świętego, czyli całym tekstem, ale właśnie w wydaniu takim bardziej dla młodzieży. To wydanie zawiera takie skarbnice wiedzy, zawiera opis ludzi z tamtych czasów, zawiera wytłumaczenia dotyczące życia, pewnego rodzaju propozycje, co możesz wprowadzić w swoje życie właśnie z danego fragmentu. Wytłumaczenia, obrazki, mapy, jest tego naprawdę dużo i dużo łatwiej się czyta na przykład to wydanie Pisma Świętego, właśnie jeżeli pewnych rzeczy jeszcze do końca nie rozumiesz. Trzecia forma to jest forma taka, którą właśnie pokazałem na początku. To jest tekst pełen, jeżeli chodzi, to jest akurat Biblia Jerozolimska, z małymi tutaj przypisami takimi. One są takie bardziej kosmetyczne, czyli wyjaśniają pewne rzeczy, ale nie zagłębiają się. Jest to oczywiście tłumaczenie z języków oryginalnych i udostępnione dla nas. Aczkolwiek powiem szczerze, że takiego czytania bardziej polecam może tę wersję. Jest to wersja z wydawnictwa Świętego Pawła, bez żadnego lokowania produktu, ale chodzi o co mi chodzi? Chodzi mi o pewnego rodzaju wytłumaczenia i komentarze. Zobaczcie, pod koniec każdej strony mamy pewien komentarz, czyli pewną formę, w której możemy przeczytać i dowiedzieć się właśnie tak samo, jak to było tutaj zrobione, tylko że w takiej formie troszeczkę bardziej opisowej i wytłumaczenie łącznie nawet z pewnymi rzeczami i teologicznymi, i właśnie z tym, skąd się to w tym Piśmie Świętym wzięło. Takie cztery propozycje, cztery formy, to samo Pismo Święte zatwierdzone przez biskupów, a wydane w takich czterech różnych wersjach. Myślę, że warto sięgnąć po jakąkolwiek. Więc czy to będzie komiks, czy to będzie właśnie forma ta dziecięco-młodzieżowa, czy to będzie ten tekst z Biblii Jerozolimskiej, czy to będzie właśnie z tymi komentarzami Świętego Pawła. Ona jest nawet troszeczkę takim bardziej nowocześniejszym językiem przetłumaczona. To już zależy od Was. A teraz chciałem, żebyśmy zobaczyli cztery propozycje multimedialne. Takie, w które możemy na przykład na YouTubie znaleźć, albo też nawet na naszej komórce czy na naszym tablecie. Nasze multimedialne propozycje chciałbym rozpocząć od dwóch aplikacji, które mogą się znaleźć na naszych telefonach i na naszych smartfonach. Pierwsza z nich to propozycja skierowana do najmłodszych, a więc Biblia dla dzieci. Już od samego początku aplikacja sprawia naprawdę przyjemne wrażenie, chociaż widać, że graficznie dedykowany jest raczej do tych młodszych odbiorców. Same historie biblijne posiadają swój tytuł oraz umiejscowienie w Piśmie Świętym. Po pobraniu historii usłyszymy lektora, który czyta nam opowiadanie o danej scenie, którą zobaczymy na naszych oczach. Co ciekawe, każda z tych scen jest interaktywna, dlatego możemy dotknąć poszczególnych postaci, zwierząt, wprawić je w ruch, co tym bardziej pomoże nam skupić się na poszczególnej historii. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze ciekawostki, różnego rodzaju łamigłówki i quizy. Jakby tego mało, pośród wielu historii możemy również znaleźć swoje własne artefakty. Na przykład możemy pozbierać własną Bożą zbroję oraz zbierać klejnoty, aby odkrywać jeszcze więcej ciekawych rzeczy. Od Starego Testamentu aż po koniec Nowego. Dosyć ciekawa propozycja, szczególnie dla najmłodszych, dostępna dla każdego z nas. Druga aplikacja to aplikacja Pismo Święte. Chociaż forma graficzna jest zdecydowanie uboższa, to jednak zawiera dużo bogatsze wnętrze. Ponieważ możemy znaleźć tutaj wiele propozycji dla każdego i dla każdej z nas. Rozpoczynając od czytań na każdy dzień, możemy dowiedzieć się, co liturgia Kościoła prezentuje nam w danym dniu. Mamy cytat z Pisma Świętego, Lectio Divina, brewiarz, możemy przeczytać całą księgę, poszukać danego fragmentu Pisma Świętego, jak również zasięgnąć myśli papieża Franciszka, czy przeczytać o danym patronie dnia. Naprawdę solidna propozycja dla każdego z nas. Bardzo polecam. Dwie ostatnie propozycje to propozycje audiowizualne na serwisie YouTube. Pierwsza z nich to Biblia Audio, czyli superprodukcja. To niesamowite słuchowisko, które przedstawia wszystkie fragmenty Pisma Świętego od Starego do Nowego Testamentu, nagrane w naprawdę świetnej jakości. Co więcej, do każdego z nich są zatrudnieni profesjonalni lektorzy, a nawet i osoby, które wykonują specjalne psalmy. Trzeba przyznać, że jakość i forma nagrania jest naprawdę rewelacyjna. Zdecydowanie polecam to tym, którzy pragną wyciszyć się i chcą posłuchać tego, jak brzmi jeszcze piękniej Słowo Boże.
Ostatnią propozycją jest projekt Lumo. To naprawdę świeża propozycja, która wyszła kilka dni temu. Jest to propozycja, w której twórcy pragnęli zekranizować 4 Ewangelie fragment po fragmencie. Kiedy klikniemy w zakładkę wideo, możemy wybrać dokładnie każdy fragment z Ewangelii i obejrzeć go. Wprawdzie nie ma jeszcze wersji tłumaczenia polskiego, jednakże czytając te same fragmenty w Piśmie Świętym, możemy dokładnie zobaczyć je wręcz na własne oczy. Powiem szczerze, że jest to coś niespotykanego i naprawdę podziwiam, ponieważ każda historia jest oddana zgodnie z tym, co możemy przeczytać w Słowie Bożym. Naprawdę pomaga w zrozumieniu poszczególnych fragmentów i całej Ewangelii. I bonusowy fragment na sam koniec to inicjatywa nasza z naszej diecezji bielsko-żywieckiej. Jest to inicjatywa hashtag Luknij do Pisma. Słowo Boże poprowadzi nas do nadziei. Zaproszenie mamy na naszej stronie diecezjalnej diecezjabielsko.pl i tam w aktualnościach możemy znaleźć, jak również przeczytane przez naszego księdza biskupa i innych księży pierwsze rozdziały z Ewangelii. Ciekawa propozycja, mam nadzieję, że i Wy będziecie mogli się zaangażować poprzez dopisanie właśnie hashtagu Luknij do Pisma i wpisanie swojego ulubionego fragmentu Pisma Świętego w mediach społecznościowych. Kochani, dziękuję Wam za ten czas spędzony razem, za to, że mogliśmy troszeczkę dowiedzieć się o Piśmie Świętym nowych rzeczy, mogliśmy poznać, gdzie możemy tego Pana Boga usłyszeć. Przed nami Niedziela Biblijna i Tydzień Biblijny i zachęcam do tego, abyśmy po prostu skorzystali z tego, że Pan Jezus powiedział coś do mnie, do Ciebie, że ma naprawdę niesamowite przesłanie i chce z nami porozmawiać. Więc zachęcam, sięgnijmy, czy do wersji książkowej, czy do wersji multimedialnej, jakiejkolwiek chcecie, żeby ten czas tego tygodnia biblijnego był prawdziwie przeżyty razem z Panem Bogiem, z Jego Słowem, które na pewno będzie w nas działało cuda. Na ten czas trzymajcie się, niech Pan Bóg Wam błogosławi, wspiera. Do zobaczenia na kolejnej e-katechezie. Szczęść Boże, pa!